Witajcie drodzy widzowie w czwartek trzeciego października. Co ja wam tu dzisiaj opowiem? A mianowicie jestem na, działecz, na działce Kuby, gdzie najpóźniej sialiśmy pszenżyto o zimę, działka z tym zazielenieniem Kuby. Pszenżyto było zasiane niecałe chyba dwa tygodnie, dwudziestego pierwszego października. Było to pszenżyto odmiany Belcanto, hodowcy Danko. dwudziesty pierwszy październik, termin siewu. Wysiewane nasiona były w ilości stu siedemdziesięciu kilogramów, stu siedemdziesięciu kilogramów na hektar. To odpowiadało ilości sztuk na metrze kwadratowym trzydziestu pięciu, trzystu pięćdziesięciu, przepraszam. I zobaczcie, to jest ta działeczka, na którą przyjeżdżamy płoszyć jelenie, które tutaj wyrządziły nam szkody w rzepaku, a teraz sobie dalej robią pobojowisko, ryją, kopią. Tutaj mamy ślady, zobaczcie, tropy jelenia. Można zobaczyć tu tylne raciczki i tu jak, jak duże są te ślady. Jelenie dalej robią spustoszenie na tej działce. Zostało to już zgłoszone. Byli tu szacować, bo teraz postanowiliśmy się kontaktować z kołem łowieckim. Postanowiliśmy się kontaktować z kołem łowieckim poprzez maila i dzwonię już, piszę maila, zgłoszenie robię bezpośrednio do P Z E U w Słupsku, pod które koło łowieckie Szarak podlega, które jest tutaj za te tereny, za te pola yy, odpowiedzialne. Mamy w końcu po tych czterech dniach mglistych yy, z niewielkimi opadami deszczu w końcu mamy w końcu mamy pogodę ładną, słoneczną, która pozwala nam na wykonanie zabiegów odchwaszczania.
Pozwala nam ta pogoda na przeprowadzenie zabiegów odchwaszczania tego pszenżyta. Wszystkie działki już mam opryskane, tylko zostało mi tutaj te siedem i pół hektara zrobić i temat odchwaszczania w naszym gospodarstwie będzie zamknięty. Najgorzej mnie niepokoi to, że one tutaj w dalszym ciągu ryją, pomimo tego, że, yy, że płoszymy je. Kuba zakupił petardy, sznury z petardami, na sznurze jest osiem petard. Yy, kupił dziesięć sztuk, zapłacił już <clears throat> z przesyłką dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Ale jak możecie za-, zauważyć, że na niezbyt wiele się to, na niezbyt wiele się to zdaje. Jest to też działeczka, której nie zdążył zawałować. Zobaczcie, tu jest poryte. Tylko do tego miejsca kawałkiem od, poprzecz-, od poprzeczniaka zostało to zawałowane, a w tym miejscu już rozpadał się mocno deszcz, wały zaczęły się oklejać, więc yy, nie dokończył tego. No tutaj, tutaj one sobie robią spustoszenie, przychodzą jakby do siebie na swoje. Przypuszczam, że tak się z, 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 jak to powiedzieć, takim się upodobała ta działeczka z tym rzepakiem, że teraz postanawiają przychodzić także i robić bałagan w zasianym pszenżycie. No ale teraz ja już tego nie odpuszczę. Tu nawet idą po miedzy. Nie wiem, czego one szukają, czy jakichś robaków, czy co. Tutaj sąsiad ma żytko posiane i one sobie tutaj chodzą. Tutaj już na szerokość półtora metra, dwóch metrów postanowiły sobie urządzić poligon i walą, psują, kopią dziury. Także sytuacja jest nieciekawa. Do zabiegu odchwaszczania używam tak samo jak na pszenicy środka Qualex w ilości zero przecinek dwadzieścia pięć grama na hektar.
Tam jest y, trzy substancje czynne. Nie wymienię Wam ich teraz, bo nie pamiętam. Wiem, że na pewno są trzy substancje y, czynne w środku Qualex, zero przecinek dwadzieścia pięć grama na hektar i do tego idzie, y, idzie flufenacet i diflufenikan. To jest dwie substancje czynne w emulsji. Qualex to jest proszek i taką miksturą właśnie sprawdzoną już w ubiegłym roku, bo wszystkie oziminy robiłem w ubiegłym roku. Qualexem było dobrze, nie robiłem żadnych poprawek, także postanowiłem, postanowiłem też w tym roku skorzystać z tych środków. Środki zakupiłem kolegi, przedstawiciela firmy Agrolog. Celowo chodzę tutaj w te miejsce, żeby mieć jakiś też podgląd, materiał, gdzie one tutaj ryją. Może podejdę tutaj w to miejsce, gdzie wkładamy petardy. Też one niekiedy, niekiedy zawodzą, bo gdy byliśmy tu dwa dni temu, tak co dwa dni przyjeżdżamy <clears throat> odpalać te petardy późnym wieczorem. To jest, na sznurze jest osiem petard. Zobaczymy. A, elegancko, elegancko tu wszystko poszło. Tylko drucik został, muszę to przestawić. Na chwilę tak zrobię, gdyż będę przejeżdżał tutaj. No i co, strzelamy, a mimo to one chodzą. Pszenżytko, pszenżytko fajnie w fazie szpileczki. W fazie szpileczki. Już ta działka nie zostanie zwałowana, bo już dzisiaj zadecydowaliśmy. Nie czekamy, aż ta ziemia przeschnie, bo teraz wiadomo, krótki dzień i nie ma sensu czekać, lepiej to odchwaścić. Przyjedzie się, zbierze kamienie, czy jeszcze jak pogoda pozwoli jesienią, czy też wczesną wiosną zbierzemy te większe kamienie, no i trudno, będzie jedna działka niezawałowana. Będzie jedna działka niezawałowana. Także dwudziesty pierwszy wysiew to jest dzisiaj trzeci, trzy dni, osiem i trzy, jedenaście dni od siewu, ładnie już się wyrządkowała, wyrządkowało przy pszenżyto.
Pszenżyto Kuba wziął też z centrali. Odmiana Belcanto, jak już wcześniej wspomniałem. No i cóż, nie będę przeciągał. Nie będę przeciągał. Co mogę powiedzieć jeszcze? Może Wam dopowiem, że jest problem z aplikacją, z wydrukowaniem protokołu szacowania tych suszy, tak? Wchodzimy na tą aplikację, otwieramy stronę i gdy chcemy pobrać protokół już z wynikiem oszacowanych strat spowodowanych suszą, to aplikacja wtedy kręci, nie działa, nie puszcza nas dalej, aby pobrać właśnie ten protokół w wyniku suszy. A mamy, jak wiecie dobrze, już niewiele czasu, bo do piętnastego listopada dokumenty, komplet dokumentów musi zostać, komplet dokumentów musi zostać dostarczony do agencji. Także ta aplikacja jest o, o kant pi y, rozbić. I cóż, y, przypuszczam, że w całym kraju jest, wszyscy rolnicy mają taki problem. Trzeba próbować. Ja próbuję już i z rana, i z wieczora, i też nie zamierzam dwadzieścia cztery godziny siedzieć przed y, laptopem, żeby y, może akurat się uda, o, zadziała mi ta aplikacja i pobiorę właśnie wynik tego dokumentu potrzebnego do złożenia wniosku o udzielenie tej pomocy suszowej. Co prawda nie jest to jakaś wielka pomoc, no ale nawet te pięćset złotych, jakie będzie mi przysługiwało, yy, trzeba też z tego skorzystać. No ale nie wiem, czy to jest celowa robota, czy to jest celowa robota właśnie, <laughs> czy ta aplikacja. Jeżeli coś nie działa, to na takiej podstawie nie możemy my ubiegać się o, o, o jakieś, yy, chodzić tam, działać, urzędować w tej aplikacji, bo jeżeli to nie działa, no to muszą to chyba biura zacząć przyjmować. My teraz za nich robimy robotę, moglibyśmy tak robić, ale trzeba nam tą aplikację tak przygotować, żeby to <clears throat> było wydolny ten system. Ja rozumiem, że może być jakieś przesilenie jeden raz, drugi, trzeci, ale ja już próbuję dwadzieścia razy, może więcej, bo to już ona się tym zajmuje i ciągle kręci, kręci, kręci. Przy złożeniu wniosku nie było problemu. Tu mogę dopowiedzieć, że gdy składałem wniosek, to poszło to wszystko gładko.
Kuba też swój wniosek składał, ja to tam się zalogowałem z rana, przed siódmą już i pierwszym razem to się udało zrobić. Ale teraz pobierając już ten wynik, no okazuje się, że jest problem. I to rozmawiałem z kolegami tutaj z mojej miejscowości, z okolic, że tak samo jest problem, żeby pobrać, żeby ta aplikacja zadziałała w taki sposób, w jaki ona działać powinna. Cóż, nie będę przedłużał. Nie będę przedłużał. Jadę pryskać, bo jeszcze chcę jechać, chcę jechać jeszcze zrobić zabieg w rzepaku, bo jeszcze nie aplikowałem boru. Dołożę jakieś odżywki i pojadę z tym borem. Teraz mamy godzinę dwunastą. Myślę, że jeden, jeden opryskiwacz uda mi się jeszcze wywieźć na rzepak. Także nie będę przedłużał. Nie wiem, czy się nawet z wami dzisiaj przywitałem, czy nie, no ale się pożegnam. Zachęcam was do subskrybowania naszego kanału, do przyciskania dzwoneczka, do przyciśnięcia dzwoneczka. Stawiajcie łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć. Życzę wszystkim udanego logowania i pobierania wyników szacowania strat spowodowanych suszą w waszych gospodarstwach. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.